Film z przygotowań Bayernu. Lewy w Bayernie. O Robert Lewandowski. Bayern w spotkaniu z Borussią to był Bayern z wielką mocą. Szczególnie Robert Lewandowski. To jest wszystko moim zdaniem wskazanie na, na Bayern. Spotkanie Bayern roz, rozstrzygnie na, na swoją korzyść, oby z udziałem Roberta Lewandowskiego. Kogo koszulka na manekinie? Roberta Lewandowskiego z dziewiątką. Koszulka Bayernu Monachium. No to o czym my rozmawiamy? Jak podają manekinowi koszulkę Roberta Lewandowskiego.
Pytanie, którzy z tych...
Ale przypomnę, że robiłem na Camp Nou spotkanie United z Bayernem Monachium. A super mecz Lipsk Bayern Monachium, czy meczu Realu półfinałowego, prawda? Z tym, z Bayernem Monachium.
Historia by się potoczyła zupełnie inaczej.
Tak, i to...
Zupełnie inaczej.
Tak.
Tego meczu Bayernu z Celticiem. Celticiem. Bo Robert Lewandowski nie pozwolił piłce opuścić całym obwodem. Po drugie, gdyby był V A R, to widać było, jak ciągnie szwedzki obrońca grający w drużynie Celticu Roberta Lewandowskiego tak. I byłby rzut karny.
Powiedzmy sobie szczerze.
Znamienna wypowiedź Roberta po spotkaniu z Czarnogórą, który mówi, że po spotkaniu z Czarnogórą, który mówi, że po spotkaniu z Czarnogórą, który mówi, że wokół Lewandowskiego. Tak. Lewy w Bayernie nie gra tyłem do bramki przeciwnika, tylko gra przodem do bramki przeciwnika. W reprezentacji Lewy gra tyłem do bramki przeciwnika. To teraz wyobraźmy sobie Roberta z Bale'em na przykład i z Cristiano. No. Jeśli tak Klub Banana.
Liverpoolowi na jakiś dłuższy, o, o, na, na dłuższy moment.
Odpukuje za nich i odpukuje za lewego, co będzie z Bayernem, gdyby coś się zdarzyło Robertowi, prawda?
Tym bardziej, że Jurgen Klopp wychodzi z
Przykład inny. Człowieka, który zachwyca dzisiaj całą Europę i świat, czyli Roberta Lewandowskiego. Wydawało się, że jest doskonały, spełniony, wszystko ma, tak? A gdzieś ten Robert ciągle jest nienasycony i sam mówi o sobie, pracuje nad sobą. Wkładał mnóstwo pracy. Okej, jesteśmy wysoko. Co się dzieje? Bayern Monachium przegrywa z Hoffenheim, Bayern Monachium remisuje z Wolfsburgiem, Bayern Monachium remisuje z Hertą Berlin, Bayern Monachium przegrywa z Paris Saint-Germain. Ale panowie, take it easy. No. Jak Bayern Monachium, który ma odmienne cele, prawda, no bo Legii nie ma w pucharach, na trzech frontach chce wszystko ogarnąć, raptem robi taki gwałtowny ruch, gdzie okazuje się, że Ancelotti nie panuje nad szatnią, no to przecież to nie jest coś, co się stało z dnia na dzień, prawda? Że w zeszłym tygodniu coś było, a, a teraz tego nie ma, albo odwrotnie. No jeśli Lewandowski udziela takiego wywiadu, to mówi absolutną prawdę w tym wywiadzie. W Bayernie czy w Legii nie pomyślano zawczasu o pewnych rzeczach. Bayern nie może sobie pozwolić, powiedział Lewandowski, a jakie oni zrobili transfery? No jeśli Süle, Rudy i Tolisso to są wzmocnienia Bayernu Monachium na, na, Ligę, na Ligę Mistrzów?
Tak. O kolegach z szatni trochę
Nie, po prostu nie zastanawiano się nad tym, że już licznik bije.
nie w stylu lewego.